Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji wyborczej Komitetu Wyborczego Wyborców Michała Piszko Lubię Kłodzko. Chcielibyśmy Państwu przedstawić wspólnie program wyborczy na najbliższą kadencję pięcioletnią, jak i również kilka informacji dotyczących naszego miasta. Drodzy Państwo, zarejestrowaliśmy kandydatów na radnych we wszystkich czterech okręgach w mieście Kłodzku. Kandydaci, jak widać, stoją ze mną. Mamy na dwudziestu dziewięciu kandydatów czternaście kandydatek i piętnastu kandydatów. Drodzy Państwo, plan na te najbliższe pięć lat i ofertę, jaką mamy dla mieszkańców miasta Kłodzka, przedstawia się następująco. W pierwszej kolejności w tej nowej kadencji chcielibyśmy wspólnie przygotować i zrealizować kartę mieszkańca Kłodzka, która polegałaby na różnego rodzaju rabatach w gastronomii, jak i również rabatach na wejścia do atrakcji turystycznych miasta. Chcemy postawić również na rozwój turystyki i zwiększenie atrakcyjności turystycznej naszego miasta poprzez przede wszystkim wydzielenie osobnej spółki na twierdzy Kłodzko, jak i również kolejnych inwestycjach i adaptację kolejnych przestrzeni twierdzy głównej, jak i również fortu Owcza Góra. Chcielibyśmy również przygotować się i wykonać budowę dwóch parkingów, podkreślam, dwóch parkingów wielopoziomowych i tutaj lokalizacje tych parkingów mieszczą się na, będą się mieścić na terenach w tej chwili prywatnych, ale gmina będzie czyniła starania, aby te tereny odkupić. Mam na myśli tutaj ulicę Krótką Śląską, jak i również końcówkę ulicy Zofii Stryjeńskiej, teren dawnego młyna. Kolejną rzeczą, którą chcielibyśmy wykonać, to przede wszystkim remonty i adaptacje skwerów, jak i również podwórek, czyli kontynuacja tych wszystkich inwestycji, które były wykonywane w tej kadencji i w poprzedniej. Chcielibyśmy również skupić się na remoncie chodników i tutaj chciałbym wymienić kilka chodników w ciągu kilku ulic, a mianowicie w ciągu ulicy Podgórnej, Krasińskiego, Okrzei, Morcinka, Sienkiewicza oraz wielu innych, bo potrzeby remontowe ciągów komunikacyjno-pieszych są priorytetem naszym. Kolejną rzeczą, którą byśmy chcieli wykonać, to zwiększenie infrastruktury dla młodzieży. Mam na myśli tutaj budowę street workoutu i tutaj konkretną lokalizację podam przy ulicy Walecznych, poniżej kasyna. W przyszłym miesiącu gmina stanie się właścicielem tej nieruchomości poprzez dokonanie zamiany z jednostką wojskową, która trwa już od ponad dwóch lat. Chcielibyśmy też poinformować mieszkańców i opinię publiczną o tym, Iż będziemy chcieli zmodernizować stadion i zbudować stadion lekkoatletyczny, nowe boisko ze sztuczną nawierzchnią, jak i również z nawierzchnią trawiastą na Ośrodku Sportu i Rekreacji. Na chwilę obecną Gmina Miejska Kłodzko dysponuje dokumentacją, pełną dokumentacją projektową tej inwestycji. Nie zasypujemy gruszek w popiele i w dalszym ciągu w tej kadencji będziemy dążyć do tego, aby pozyskać środki zewnętrzne na budowę EcoSmart przedszkola w lokalizacji znanej Państwu jako dziennikarzom, jak również mieszkańcom na osiedlu Kruczkowskiego. W dalszym ciągu chcemy kontynuować realizację wymianów kopciuchów i, i źródeł ciepła w ramach programu Ciepłe Mieszkanie. I tu chciałbym podkreślić jedną zasadniczą rzecz. Chcielibyśmy ten program, na ten program pozyskać oczywiście środki, ale również dokładać z budżetu gminy, aby była możliwość wymiany tych źródeł ciepła w stuprocentowym, stuprocentowym wkładem zewnętrznym, tak aby mieszkańcy, osoby, które zdecydują się na wymianę tego typu źródła ciepła, nie ponosiły kosztów związanych z wymianą. Chcielibyśmy również w dalszym ciągu modernizować ulice ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, między innymi ulicę Grunwaldzką, Sienkiewicza, Świętego Wojciecha, Letnią, Spółdzielczą i wiele innych, które są na naszym, na terenie naszego miasta. Oczywiście szczegóły zostaną też przedstawione Państwu dziennikarzom w sposób elektroniczny, prześlemy dokładny opis tego programu. I tutaj ten komponent chciałbym zakończyć i teraz chciałem Państwa poinformować i mieszkańców Kłodzka o drugim komponencie tego programu wyborczego i inwestycjach, które, podkreślam, będą realizowane, ponieważ Gmina Miejska Kłodzko ma już przypisane środki zewnętrzne w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych i terytorialnego planu sprawiedliwej transformacji. Mówię tutaj o inwestycjach na kwotę ponad czterdziestu siedmiu milionów, z czego ponad trzydzieści cztery miliony to są środki zewnętrzne, które mamy już dedykowane i przypisane dla naszej gminy. A mianowicie budowa ścieżek rowerowych na terenie Fortu Owcza Góra, Owcza Góra oraz udziału w projekcie regionalnym z województwem dolnośląskim, tak zwaną dolnoś-, cyklostradę dolnośląską i wykonanie na terenie miasta trzech tras rowerowych, a mianowicie trasy Złotej, Sudeckiej i Kłodzkiej. Będą też Państwo i mieszkańcy Kłodzka poinformowani odpowiednimi linkami, jak te trasy mają przebiegać, bo one są już narysowane na planie miasta. Oczywiście w dalszym ciągu chcemy termomodernizować obiekty użyteczności publicznej i tutaj środki, tak jak podkreśliłem, są już na to zapisane, a mianowicie budynek ratusza, budynek Kłodzkiego Ośrodka Kultury, jak i również halę sportową w Ośrodku Sportu i Rekreacji. Chcemy również prowadzić dalej renowację istniejących budynków publicznych oraz mieszkalnych pod kątem efektywności energetycznej i cieplnej. Chcemy również, mamy już dokumentację przygotowywaną na kolejny etap przebudowy Fortu Owcza Góra. Mamy pełną dokumentację przebudowy basenu odkrytego i w momencie, w którym będziemy mogli podpisać, już będziemy podpisać umowy Na środki, które są dedykowane, ogłosimy przetarg na przebudowę odkrytego basenu w Kłodzku. Będziemy również realizować, kontynuować realizację rozwoju programu mieszkalnictwa na terenie miasta Kłodzka w ramach spółki S I M Sudety, która otrzymała już pozwolenie na budowę. Na chwilę obecną jesteśmy na etapie uzyskania kredytu z B G K, dokładnie spółka w ramach tego dużego projektu na ulicy Warszawy Centrum w dzielnicy Jurandów. Tam na chwilę obecną powstanie pierwszych dwadzieścia cztery mieszkań, docelowo myślimy o dziewięćdziesięciu lokalach. Spółka będzie w tej chwili na etapie przygotowywania dokumentacji projektowej na rozstrzygnięcie przetargowe. Chciałbym Państwa również poinformować o działaniach, które zostały podjęte w ostatnich pięciu latach związanych z pozyskaniem inwestora przy ulicy Dusznickiej. Na chwilę obecną inwestor ten z, z branży logistycznej uzyskał pierwsze pozwolenie na budowę, na budowę pierwszej hali dwadzieścia trzy tysiące metrów kwadratowych pod dachem, a docelowo ma być to około sześćdziesiąt tysięcy metrów kwadratowych pod dachem, gdzie docelowo znaleźć pracę ma około czterystu pięćdziesięciu osób. Będziemy również prowadzić rozmowy z użytkownikiem wieczystym targowiska w Kłodzku i będziemy chcieli to, te, na to przebudowę tego targowiska pozyskać środki zewnętrzne, ponieważ gmina jest właścicielem tej nieruchomości. Jak i również środki chcemy pozyskać i będziemy mogli w ramach programów szwajcarskich pozyskać środki na budowę nowej instalacji punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, nie na ulicy Sierpowej, ale na ulicy Półwiejskiej. I mamy tutaj dwie możliwości, albo środki szwajcarskie, albo środki z Krajowego Programu Odbudowy. Z mojej strony, drodzy Państwo, to wszystko. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Możecie Państwo zadawać pytania mi lub bezpośrednio poszczególnym kandydatom. Dziękuję.